W świecie biznesu liczy się przede wszystkim niezawodność, styl oraz mobilność. Dell Latitude siedem cztery trzy zero Carbon obiecuje to i wiele więcej. Czy rzeczywiście jest idealnym laptopem dla Twojej firmy? Sprawdźmy to. Pierwsze wrażenia? Premium w czystej postaci. Obudowa z włókna węglowego jest nie tylko elegancka, ale też wyjątkowo lekka. Zaledwie jeden przecinek dwadzieścia dwa kilograma. Subtelna faktura karbonu sprawia, że Latitude siedem cztery trzy zero wygląda nowocześnie i profesjonalnie. Dokładnie tak, jak powinien wyglądać laptop lidera. czternastocalowy ekran Full H D z jasnością do czterystu nitów i pokryciem stu procent S R G B to gwarancja ostrego obrazu i żywych kolorów. A dzięki technologii Comfort View Plus możesz pracować godzinami, nie męcząc przy tym wzroku. To ochrona oczu bez kompromisów. A matowa powłoka skutecznie eliminuje odblaski gdziekolwiek jesteś. A co znajdziemy pod maską? Procesor Intel Core dwunastej generacji z hybrydową architekturą rdzeni, a taktowanie aż do cztery przecinek cztery gigaherca, więc to potężna moc w kompaktowej formie. Do tego szesnaście gigabajtów ramu D D R cztery i szybki dysk S S D N V M E, które zapewniają błyskawiczne uruchamianie i dają płynność w każdej sytuacji. Latitude siedem cztery trzy zero potrafi pracować cicho, chłodno, podświetlana klawiatura, precyzyjny touchpad i zestaw portów. W tym dwa Thunderbolt cztery i H D M I dwa zero sprawiają, że laptop jest gotowy na wszystko. A bezpieczeństwo? Dell Safe BIOS, T P M dwa zero i inteligentne funkcje prywatności, które wykrywają spojrzenia zza pleców. To poziom ochrony godny zdecydowanie biznesowej klasy premium. Idealny dla menadżerów, konsultantów i osób, które potrzebują po prostu niezawodnego laptopa. W biurze czy może w podróży. A jeśli kupisz model poleasingowy na w w w kropka rnew kropka p l, to zyskujesz gwarancję aż do trzydziestu sześciu miesięcy, trzydzieści dni na zwrot produktu, no i oczywiście sprzęt, na którym od razu po odpakowaniu możesz działać. Dell Latitude siedem cztery trzy zero, czyli karbonowa doskonałość na służbie Twojego biura.